Okazało się, że do odcinarki potrzebne są dysze niskociśnieniowe. Ja mam tylko wysokociśnieniowe, więc tutaj taka mała wpadka. Dlatego odcięcie sobie zrobiłem ręcznie, agregatem pomaluję środek. Jak uda mi się kiedyś zdobyć dysze niskociśnieniowe, to nagram odcinek dalej o odcinarce. Natomiast jeśli pamiętajcie, że jeśli będziecie zamawiać odcinarkę, to do niej dysze niskociśnieniowe.
I'm so in love with you. I'm so in love with you.
Fantastycznie. Skończyliśmy malowanie, teoretycznie, zwykłe. I kolor niebieski na tej ścianie. Ona sobie dosycha, a ja tymczasem ją pomaluję dekoracyjnie. <laughs> Tutaj zrobię to za pomocą gąbki białej farby, czyli spróbujemy zrobić takie białe plamki na tej szafirowej ścianie. Nie załamuj się, kochanie. <laughs> Będzie dobrze. Mam nadzieję. A więc mam sobie gąbkę. Może za mocno. Farbę mam tu i jeszcze wodę białą do płukania.
I'm so in love with you.
Mieszkaniec <laughs> przyszły tego pokoju stwierdził, że ten wzorek jednak tutaj no nie za bardzo pasuje. Jakbym go widział też może gdzie indziej, dlatego zdecydowaliśmy się na inny. Podciąłem wałek w taki sposób i będziemy próbować zrobić taką kratkę. I maczamy go delikatnie w białej farbie. Przecieram.
I'm so in love with you.
I'm so in love with you. Cleaning I'm so in love with you. Love is I'm so in love with you. I'm so in love with you. I'm so in love with you.
Tak to wygląda. Mi się efekt podoba, innym niekoniecznie. To jest kwestia gustu oczywiście, natomiast no, w ten sposób to się skończyło. Ten kawałek później na końcu sobie poprawimy jakoś, jeszcze raz przemalujemy i zrobimy jak należy. Tymczasem mam nadzieję, że niektórym się filmik spodobał. Komentujcie, jakie są wasze wrażenia. Spróbujcie u siebie w domu. Można w ten sposób, można wałkiem, gąbką, pędzlem ścianę pomacać. Jest też wiele innych sposobów. Zachęcam do eksperymentowania. Tymczasem żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Na razie.